Jadę sobie na lotnisko Chopina. Odlot szesnasta trzydzieści. Cóż za samolot, chyba Embraer. Lot do Hiszpanii, ale fajny mecz. Lecę nad Barceloną. Jadę sobie do hotelu. siedemnasta siedemnaście, idę nad morze, ale rekin. Trzeba uciekać na basen, temperatura czterdzieści stopni. Trzeba iść na loda, się ochłodzić. Już jadę na lotnisko El Prat i wracamy z Barcelony. Odlot szesnasta, znaczy odlot dwudziesta trzydzieści do Warszawy. Idę do szkoły, do automatu znajduję hajs na Paryż. Lot do San Francisco, trzecia trzydzieści. Ale ocean, patrz, jest tam dron wysoko. A tam le-, a tam Airbus leci, nade mną lecę dronem nad San Francisco, yo, yo, yo. Poproszę kebaba mieszany, mieszany, proszę, masz kepsa. Coś jeszcze do zamówienia? Tak, proszę frytki. Okej, dzięki.